Rozdział 22. Kraj Kwadlingów. Czwórka podróżników już bez przygód przedostała się przez las, a kiedy wreszcie opuściła to ponure miejsce, ujrzała przed sobą strome wzgórze, od szczytu do podnóża pokryte wielkimi skalnymi głazami. To będzie trudna wspinaczka, stwierdził Strach, ale tak czy owak musimy jakoś przedostać się na drugą stronę. I poszedł pierwszy, a reszta udała się za nim. Od pierwszego głazu dzieliło ich już tylko parę kroków, gdy nagle usłyszeli ochrypły krzyk. Nie zbliżać się! Ktoś ty? Spytał Strach. Wtedy ponad głazem ukazała się głowa i ten sam głos powiedział: to wzgórze należy do nas i nikomu nie pozwalamy przez nie przechodzić. Ale my musimy przejść, rzekł Strach. Idziemy do kraju kwadlingów. Nie ma mowy! Odparł głos, a zza skały wyszedł najdziwniejszy człowiek, jakiego wędrowcy kiedykolwiek widzieli. Był dosyć niski i krępy. Miał dużą, płaską na czubku głowę osadzoną na grubej, pomarszczonej szyi. Rzecz ciekawa, rąk nie miał wcale. Strach, widząc to, przestał się obawiać, że ta bezradna istota zdoła uniemożliwić im wdrapanie się na wzgórze i powiedział: przykro mi, że nie zastosujemy się do twojej prośby, ale musimy przedostać się na drugą stronę, czy ci się to podoba, czy nie. Rzekłszy to, odważnie ruszył naprzód. W tej samej chwili głowa mężczyzny błyskawicznie skoczyła do przodu, a szyja rozciągnęła się tak bardzo, że płaski czubek głowy uderzył Stracha, który sturlał się ze wzgórza. Niemal równie szybko głowa wróciła na dawne miejsce, a mężczyzna roześmiał się chrapliwie i powiedział: to nie takie proste, jak myślisz. Zza skał dobiegł chóralny wybuch głośnego śmiechu, a Dorotka zobaczyła, że za każdym z nielicznych głazów na zboczu kryje się bez ręki młotogłów. O lwa bardzo rozzłościł śmiech z nieszczęśliwego wypadku Stracha i wydał straszny ryk, który jak grzmot odbił się pośród skał i pognał na wzgórze. Wtedy głowa znów wystrzeliła i wielki lew sturlał się po zboczu, jakby trafiony kulą armatnią. Dorotka zbiegła na dół i pomogła Strachowi wstać, a lew podszedł do niej posiniaczony i obolały. Nie ma sensu walczyć z ludźmi o strzelających głowach, powiedział. Nikt im się nie oprze. Więc co mamy zrobić? Wezwij skrzydlate małpy, zaproponował blaszany drwal. Masz przecież prawo wydać im jeszcze jeden rozkaz. Rzeczywiście, odparła dziewczynka i włożywszy na głowę złotą czapkę, wypowiedziała magiczne słowa. Małpy jak zwykle zjawiły się w mgnieniu oka. Jakie masz rozkazy? Zapytał król małp, nisko się kłaniając. Przenieście nas na drugą stronę wzgórza do kraju kwadlingów, odpowiedziała Dorotka. Już się robi, rzekł król. Skrzydlate małpy natychmiast pochwyciły na ręce czwórkę wędrowców i Tota i uniosły się w górę. Kiedy przelatywali nad wzgórzem, młotogłowy wydzierały się ze złości i strzelały głowami wysoko w górę, lecz nie mogły dosięgnąć skrzydlatych małp, które sprawnie przeniosły Dorotkę z przyjaciółmi na drugą stronę i wylądowały z nimi w pięknej ojczyźnie kwadlingów.
To już ostatni raz. Więcej nie możesz nas wzywać, rzekł do Dorotki król, więc żegnaj i powodzenia. Żegnajcie, bardzo wam dziękuję, odrzekła, a skrzydlate małpy wzbiły się w powietrze i zaraz zniknęły im z oczu. Kraj kwadlingów sprawiał wrażenie bogatego i szczęśliwego. Wokół rozciągały się pola dojrzewających zbóż poprzecinane brukowanymi ścieżkami i uroczo szemrzącymi strumykami, przez które przechodziło się po solidnych mostach. Płoty, domy i mosty były pomalowane na jaskrawo czerwono, tak jak w kraju Winków na żółto, a w kraju Munchkinów na niebiesko. Sami kwadlingowie, niscy, grubi i przyjaźnie usposobieni, ubierali się na czerwono, więc ich sylwetki wyróżniały się na tle zielonej trawy i złotego zboża. Małpy pozostawiły wędrowców nieopodal wiejskiej zagrody, a cała czwórka podeszła do domu i zapukała do drzwi. Otworzyła żona farmera, a kiedy Dorotka poprosiła o coś do jedzenia, kobieta dała im dobry obiad z 3 rodzajami ciast i 4 rodzajami ciasteczek oraz miską mleka dla Tota. Jak daleko stąd do zamku Gladioli? Zapytała dziewczynka. Całkiem blisko, odpowiedziała kobieta. Idźcie drogą na południe i wkrótce do niego dojdziecie. Przyjaciele podziękowali dobrej kobiecie i znów powędrowali dalej przez pola i mostki, aż ujrzeli olśniewająco piękny zamek. Przed bramą stały 3 młode dziewczyny w eleganckich mundurach obszytych złotym galonem. Kiedy Dorotka podeszła bliżej, jedna z nich zapytała: w jakim celu przybywacie do południowego kraju? Żeby spotkać się z dobrą czarownicą, która tu panuje, odpowiedziała dziewczynka. Czy zaprowadzicie nas do niej? Powiedzcie, jak się nazywacie, a ja zapytam Gladiolę, czy zgodzi się was przyjąć. Wszyscy przedstawili się więc i dziewczyna żołnierz weszła do zamku. Po chwili wróciła, żeby oznajmić, że Dorotka i pozostali zostaną przyjęci natychmiast.